Hybrydowa instalacja grzewcza to instalacja łącząca kilka źródeł ciepła, w tym kocioł gazowy, kolektory słoneczne, pompę ciepła w jednym systemie grzewczym. Taki system jest zarządzany jednym sterownikiem i zawiera również w sobie bufor ciepła. Zaletami takiego rozwiązania jest m.in. wygoda, ponieważ ten system sterowany jest automatycznie, autonomicznie, w zależności od tego, jakie panują warunki zewnętrzne. Drugą ważną zaletą jest komfort termiczny. W domu zawsze będzie ciepło, ponieważ jeżeli na dworze spadnie temperatura, system włącza drugie szczytowe źródło ciepła. Ważnym, a być może najważniejszym elementem jest jednak efektywność ekonomiczna, czyli niższe koszty eksploatacyjne takiego rozwiązania, ponieważ system dobiera najtańsze i najbardziej ekologiczne w danym momencie źródło ciepła. Przykładowo, kocioł grzewczy może być wykorzystywany jako szczytowe źródło ciepła w momencie, gdy temperatura zewnętrzna spada poniżej zera, lub też wykorzystywany jako źródła ciepła do podgrzania gorącej wody. Dzięki wykorzystaniu hybrydowych systemów grzewczych będziemy mogli eksploatować kotły gazowe także w kolejnych latach, po 2025, po 2030 roku, zgodnie z literą prawa Unii Europejskiej.